Rocznica A K. Dziś mija siedemdziesiąta rocznica powstania Armii Krajowej. Armii, która odegrała bardzo ważną rolę w czasie drugiej wojny światowej, największej armii podziemnej w Europie w czasie drugiej wojny światowej. I cieszę się, że są z nami panowie z A K, ze Światowego Związku Żołnierzy A K, którzy w tą są żywą historią Armii Krajowej do dziś. Bardzo panom dziękuję za obecność, dziękuję panom ze Starostwa Powiatowego. Zapraszam do złożenia kwiatów.
Z nami? Chodź tam dobra, tutaj dobra.
Że dwudziestego siódmego września jest powstania państwa.